Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z cyklu U S A Today e, chcieliśmy przedstawić Państwu naszą łazienkę. Łazienka e, polega na tym, że się wchodzi. Są dwie umywalki, to jest wszystko, prawda, oczywiste. Natomiast problemy się zaczynają tutaj przy prysznicu. Otóż prysznic jest skonstruowany tak, że wchodzisz pan, patrzysz pan, jest kibel, tu są drzwi, mało miejsca. Musisz pan przejść obok kibla, zmieścić się, zamknąć drzwi od kibla, żeby otworzyć drzwi od prysznica. Bo inaczej pan żeś nie wejdziesz. Jak już pan wszedłeś, patrzysz pan, jest prysznic, dobra, idę się umyć. Ale jest jeden kurek. Myślisz pan, mamy na ciepłą wodę, czy tylko zimną? Jak to działa, nie? No i się okazuje, że ja potem chciałem tym kręcić, mówię, nie działa prysznic. Przyszedł pan, powiedział, proszę pana, musisz pan to wyciągnąć. Wtedy prysznic działa. I kręcisz pan w prawo, będzie ciepła woda, w lewo będzie zimna. Wciskasz pan z powrotem, zakręcasz pan. No ale prysznic jest taki, że jak chciałbyś pan wyjść od razu, albo pan wdepniesz na kibel, albo pan wejdziesz do żony, która akurat będzie chciała kupę. Więc tak to wygląda. Dziękuję. No i co, drugi prysznic podobnie, nie? Chodzisz pan, masz pan tak, wajchę jedną, tą pan odkręcasz wodę, no kurwa. I tą pan regulujesz temperaturę, ale to tak różnie działa. Tu jest drugi prysznic, w tym samym prysznicu. Tak, jakbyś pan chciał na przykład, chcesz uczestniczyć? Proszę. Tutaj mamy dla celów demonstracyjnych prezentera amerykańskiego. Tu pan znowu odkręcasz pan wodę i leci tylko jedna woda. Nie ma drugiej wajchy. Natomiast to jest na dwójkę Amerykanów, jakby jeden na przykład, albo jeden. Jeden Amerykanin, on się zaczyna tutaj. Tu idzie dalej jego ciało, a tu się kończy. Dlatego są dwa prysznice w jednym prysznicu. Dziękujemy serdecznie naszej hostesie. Polecamy się na przyszłość. U S A Today.